Witam gorąco wszystkich sympatyków Ekstraklasy. Oczywiście czwarta kolejka już za nami. Jak widzimy, komplet wyników. Dwa mecze nie odbyły się, ponieważ Lech Poznań i Raków Częstochowa rywalizują tutaj w eliminacjach do pucharów europejskich, a więc oni sobie przełożyli te mecze z Zagłębiem, jak i z Piastem Gliwice, ale przejdźmy już teraz do wyników, jak to wyglądało. Korona Kielce na początek wygrywa z Radomiakiem trzy do zera. Górnik Zabrze ulega na własnym stadionie Niecieczy zero do jednego. Arka Gdynia pokonuje Pogoń Szczecin dwa do jednego i w meczu na szczycie Widzew Łódź z Wisłą Płock widzimy jeden do jednego podział punktów, a już w niedzielę Jagiellonia Białystok mierzy się z Cracovią i tutaj wynik jest pięć do dwóch, siedem bramek w jednym meczu, działo się. Legia Warszawa z G K S-em Katowice wygrywa również w ostatnich minutach meczu trzy do jednego. No i na zakończenie mamy tutaj Lechia Gdańsk z Motorem Lublin. Naprawdę dobre widowisko, trzy do trzech, działo się dużo na tym meczu. Przejdźmy teraz szybko do szczegółów tych meczów. Oczywiście Korona Kielce na początek z Radomiakiem. Pierwsze zwycięstwo drużyny z Kielc. Gola strzelił, dwa gole właściwie strzelił Błanik z karnego, jak również z akcji i również Sotiriu w siedemdziesiątej drugiej minucie. Tak to wyglądało. Oceny dość wysokie, jeśli chodzi o Koronę. Ksawier Dziekoński wysoko, Sotiriu wysoko, Dawid Błanik również według mnie man of the match. Tutaj ten zawodnik zastąp-, zastępuje, można powiedzieć, godnie Fornalczyka, więc dobrze się wprowadził do zespołu. Gdyby nie odejście Fornalczyka, ten zawodnik by nie występował. Jak widzimy, Dawid Błanik siedemdziesiąt dziewięć minut, dwie bramki w ostatnim meczu. Warto przyjrzeć się temu zawodnikowi. Co do Radomiaka, Radomiak był tutaj, można powiedzieć, faworytem, jednak nie udało się wygrać. Duży problem ma Radomiak również z Kapitą, który opuścił boisko z kontuzją. Widzimy niską ocenę bardzo Filipa Majchrowicza, więc nie jest za ciekawie, ale Radomiak u siebie jest mocniejszy. Zobaczymy, jak to będzie za tydzień. Tymczasem przenosimy się już tutaj do Górnika Zabrze, który właśnie u siebie przegrał z Bruk-Betem Termalicą zero do jednego po golu Fassbendera. No i malutkie zaskoczenie, tutaj nie udało się. Mleczko, bardzo wysoka ocena dziewięć przecinek sześć. Polski również asysta do Fassbendera. Niska ocena Kubickiego. Massimo również nie pokazał się z dobrej strony w tym meczu. Generalnie, generalnie taki mecz do zapomnienia. Górnik Zabrze, no niestety akurat tutaj mój typ był na remis lub na to, że dwie drużyny strzelą gola. Kolejnym już meczem było to sobotnie spotkanie między Arką Gdynia a Pogonią Szczecin. Jak widzimy, Arka Gdynia wygrała dwa do jednego. Tutaj był karny, którego Koulouris nie strzelił.
Gole strzelali dla Arki Jakubczyk, Kerk, no i dla Pogoni Lonczar. Również Perkan miał asystę w tym meczu, również Grosicki rzucił piłkę i miał asystę, <laughs> tak to wyglądało. Jeśli chodzi o Koulourisa, no ten zawodnik głową jest już, już w innym klubie, jest tam kierunek arabski, tak więc być może pieniądze go kuszą i nie do końca jest skoncentrowany, przez to ten karny nie został wykonany jak trzeba. Tutaj pozycja Roberta Kolendowicza jest mocno zagrożona według mnie. Albo Robert Kolendowicz, albo Marek Papszun. Oni prawdopodobnie któryś z nich, jeśli wyniki się nie zmienią, to we wrześniu pożegna się z posadą. To są moje takie typy, które pierwsze stracą pracę. Jednak no, Kolendowicz według mnie dobry trener, tylko że tutaj jest też duża presja i trzeba robić wyniki. Widzimy Hudża, bardzo niska ocena pięć przecinek siedem. Zawodnik, który otrzymał również żółtą kartkę, nie popisał się tam, był nerwowy, źle to wyglądało. Zobaczymy, jak to będzie w innych meczach. Przejdźmy teraz już do spotkania między Widzewem a Wisłą Płock. Był to mecz na szczycie w sobotę, godzina dwudziesta piętnaście. Jeśli chodzi o Widzew, Szechu czterdziesta pierwsza, no i Sekulski w trzydziestej szóstej minucie strzelił dla Wisły Płock. O tym meczu oczywiście nagrałem osobny film, więc tutaj zachęcam do oglądania, a my przechodzimy już do spotkania między Jagiellonią a Cracovią. No tutaj się działo, tutaj <laughs> dużo goli padło. Jeśli chodzi o Cracovię, zaczął Otar Kaka, Kakabadze, Filip Stolinkowicz pięć minut jeszcze szybciej strzelił, więc Cracovia prowadziła, jednak Jagiellonia w końcu wzięła się do roboty i po golach Pietuszewskiego, Pululu, Romańczuka, również Pozo i Ralisa wygrała pięć do dwóch. Wielki mecz Pietuszewskiego, wywalczył karnego, grał dość dobrze na tym swoim skrzydełku, młody zawodnik, generalnie dość dobrze mi się go oglądało i również Taras Romańczuk wchodzi już na reprezentacyjną formę i kto wie, kto wie, być może w, we wrześniu będzie powołanie, jeśli jeszcze zagra dobrze w Europie, pokaże się z dobrej strony. Mi się wydaje, że wtedy Urban może się zastanowić nad jego powołaniem. Tutaj jeszcze kilku rezerwowych pokazało się z dobrej strony. Widzimy, od kiedy wszedł Jesus Imaz, ta gra zupełnie się zmieniła, ale to jest właśnie Imaz, o tym też robiłem wcześniej film, jak w ogóle drużyna Jagiellonii jest budowana wokół Imaza i to już od wielu, wielu lat.
Jeśli chodzi o Cracovię, tutaj generalnie wyglądało to dobrze do karnego, gdyby karnego strzelał Stolinkowicz, a nie Majgard, być może wynik byłby zupełnie inny. Również Perkowicz nie popisał się, bardzo brutalne zachowanie, pięć przecinek dziewięć ocena, jak widzimy. On zszedł z boiska, no i wtedy Jagiellonia już przejęła totalnie inicjatywę na boisku, a więc drużyna Adriana Siemieńca znowu się rozkręca i wchodzi na takie tory, które my właśnie lubimy, którą lubimy Jagiellonię, która gra pewnie, kontroluje mecz i gra widowiskowo dla oka. Przechodzimy już teraz do ostatniego meczu niedzielnego, <laughs> Legia Warszawa z G K S-em Katowice. No tutaj się działo również, jeśli chodzi o końcówkę. Na początku oczywiście Wszołek strzela bramkę na jeden zero, a pod koniec meczu Bartosz Nowak wyrównuje pięknym strzałem pod poprzeczkę. No i zaczyna się konsternacja, jednak to nie jak Artur Jędrzejczyk, dziewięćdziesiąta szósta minuta właściwie strzelił głową gola. Został najstarszym zawodnikiem Legii, jeśli chodzi o strzelców bramki. Generalnie on strzelił swojego gola ostatniego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc musiał długo czekać, ale ważył ten gol bardzo dużo. Później jeszcze na dobitkę Ryoya Morishita na sam koniec i w tym, tym sposobem G K S stracił no właściwie ten punkt, który już miał, już się witał z tym, że wywiezie punkt z Łazienkowskiej, jednak to się nie udało. Tutaj jak widzimy, jeśli chodzi o drużynę G K S-u, konieczny jest inny napastnik. Rosołek nie dowozi. Generalnie G K S Katowice po stracie Repki, znaczy po sprzedaży Repki, no i po sprzedaży Bergiela ma dość duże problemy, jeśli chodzi o kreację gry. Nie wygląda to najlepiej i tutaj jest duży problem, duży problem trenera Góraka, który musi tutaj wykombinować coś albo z Nowakiem przenieść go bardziej do środka, bardziej do tyłu, albo muszą kogoś ściągnąć jeszcze do strzelania bramek. Nie wiem, dlaczego oni nie kupili wtedy Kurminowskiego, gdy on był do kupienia. Pozwolili na to, żeby przeszedł do Lechii. Wydaje mi się, że Kurminowski lepiej by się wkomponował w ten zespół niż Rosołek, no ale to jest tylko moje zdanie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała gra G K S-u w kolejnych meczach. Jednak oczekiwania, jeśli chodzi o tą drużynę, są dość duże. Nowy stadion, duże zaplecze kibicowskie, tak więc będą, będą potrzebować wyników i tutaj no, pozycja Rafała Góraka, który no, w Ekstraklasie w sumie w jednym klubie jest najdłużej, jest też dość mocno zagrożona.
No i przechodzimy już teraz do ostatniego meczu Lechia Gdańsk z Motorem Lublin. Tutaj się działo dla Lechii, strzelał Mena, Bobczek oczywiście, no i Winyk. Tak więc Bobczek dopisał kolejną bramkę do swojego dorobku. Jeśli chodzi o Motor, Bartosz Wolski, cudowny strzał z rzutu wolnego, można powiedzieć, że stadiony świata. Iwo Rodriguez, no i Karol Czubak się również zameldował, a więc tutaj w kontekście Fantasy Ekstraklasy warto rozpatrzyć tego zawodnika, również jeśli chodzi o Lechię, Tomasa Bobczka, ale moja taka rada, nie bierzcie obrońców z Lechii, oni tracą zbyt dużo goli, tutaj nigdy nie wyjdziecie. Dobrze, przejdźmy jeszcze do ocen. Widzimy bohaterem meczu Bobczek dziewięć przecinek cztery, Mena dość wysoka ocena. Jeśli chodzi o Brighta Ede pięć przecinek osiem, no i tutaj ten zawodnik, w tym meczu się mu dużo przyglądałem. Generalnie on mnie w ogóle nie zachwycił swoją grą. Nie wiem, dlaczego za niego jest taka cena, ale jeśli ktoś chce zapłacić prawie czterdzieści milionów złotych za tego zawodnika, śmiało. Pompuje się to w ekstraklasę. Być może te pieniądze popracują jeszcze na innych, więc jeśli chcą, to niech płacą. Przejdźmy właśnie do młodzieżowców. Tutaj jeszcze zrobiłem takie zestawienie, jeśli chodzi o wszystkich młodzieżowców, którzy zagrali w tej kolejce. Oskar Pietuszewski, dziewięćdziesiąt minut, widzimy gol, wywalczony rzut karny, a więc jeden z no, najlepszy młodzieżowców, młodzieżowiec można powiedzieć. Kolejnym jest Dawid Drachal, prawie osiemdziesiąt minut, on wywalczył tylko żółtą kartkę. Dimitri Jalis, cztery minutki tylko, jednak on zdołał strzelić gola, więc dość dobrze. Kolejny młodzieżowiec z golem, więc Kamil Jakubczyk, Arki Gdynia, osiemdziesiąt osiem minut na placu. O, kolejny to jest Predenkiewicz, sześćdziesiąt sześć minut, Przyborek tylko pięć minut, Lis również w Pogoni Szczecin. Nikodem Niski zaliczył asystę dwadzieścia pięć minut w Koronie Kielce, również dość dobrze wygląda ten zawodnik, warto mu się przyglądać w następnych meczach. Jeśli chodzi o Górnik Zabrze, tu Teodoros Tsirigotis siedemdziesiąt minut, tym razem bez gola. Igor Strzałek w Termalice trzydzieści trzy minuty, Natan Dziegielewski, Szczęśniak w Górniku Zabrze po pięć minut, Oskar Wójcik w Krakowie cały mecz z żółtą kartką, Dijon Kameri dziesięć minut, nic takiego nie pokazał, praktycznie nie było go widać. Jeśli chodzi o Wisłę Płock, Wiktor Nowak, dobry mecz, żółtą kartkę zaliczył, ale on wyglądał dość dobrze i Bartosz Borowski również, gdy wszedł, nie robił zbyt wielu błędów.
To, co miał, to grał, wyglądał dość dobrze, więc wydaje mi się, że ten zawodnik będzie dostawał więcej szans w Wiśle Płock. No i Krystian Pomorski tutaj trzy minutki, więc nie oceniajmy. Kacper Łukasiak w G K S Katowice no miał sytuację, nie udało mu się strzelić, był blisko. Wielu, wielu ludzi mówi, że Repka by to strzelił, więc Łukasiak musi jeszcze popracować nad sobą. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, no to Szymon Weirauch, cały mecz w bramce, Bright Ede, cały mecz i Michał Głogowski dwadzieścia pięć minut. Jak wiemy, Weirauch fajna jedna interwencja, ale taka bardziej Robinsonada parada <laughs> do statystyk niż, niż poważne wybronienie. Piłka szła nad poprzeczką. Bright Ede, wydaje mi się, że ten zawodnik, no, taka cena, jaka za niego jest, no, wydaje mi się, że powinien wyglądać lepiej na tym boisku. Przejdźmy już na sam koniec do tabeli. Jak to wygląda w tabeli? Wisła Płock pierwsze miejsce, dziesięć punktów, Legia zaraz za nimi, tylko Legia ma trzy mecze, siedem punktów. Tutaj jest jeszcze Radomiak, który przegrał mecz, miał szansę, Widzew Łódź po remisie. Tak więc widzimy, cała ekipa, która tutaj do szóstego miejsca ma siedem punktów. To jest początek sezonu, tutaj jest wszystko. I jeszcze takie pomieszane groch z kapustą. Widzimy Piast Gliwice, dwa mecze nie zagrał. To jest według mnie no, troszeczkę chora sytuacja. No, z perspektywy Piasta przynajmniej będą musieli gdzieś to grać później w grudniu, gdzie ta forma jest już inna. No ale mamy taką ekstraklasę, takie przepisy. Zobaczmy jeszcze na piątą rundę spotkań, kto tutaj zaczyna. Zagłębie Lubin z Lechią, Cracovia, Widzew, dobry mecz, szykuje się nam w piątek. Piast z Motorem. No tutaj zobaczymy, czy Piast w końcu zdobędzie jakiś punkt. G K S Katowice z Arką Gdynia, Lech z Koroną, Pogoń z Górnikiem, tutaj ciekawe widowisko, Radomiak Jagiellonia, Bruk-Bet Termalica z Rakowem, no i siedemnastego dwudziesta piętnaście Wisła Płock podejmie Legię Warszawa, więc można powiedzieć kolejny mecz na szczycie. <laughs> Tak to wygląda, jeśli chodzi o naszą Ekstraklasę. Takie podsumowanie. Ja Was zapraszam do komentowania. Możecie skomentować, kto Wam się podobał w tym zestawieniu w czwartej kolejce. Również zapraszam do subskrypcji, polajkowania. Trzymajcie się, cześć.